Historia polskiej pary Katarzyny i Jana rozpoczęła się podczas wakacji na Mazurach. Ich drogi skrzyżowały się na brzegu jeziora, gdzie przypadkowo zderzyli się na rowerach. To spotkanie okazało się początkiem ich niesamowitej miłości. Katarzyna była uroczą brunetką o iskrzących się oczach, a Jan był przystojnym i pełnym energii mężczyzną. Ich poczucie humoru i wspólne zainteresowania sprawiły, że szybko stali się nieodłącznymi towarzyszami. Spędzali razem wiele czasu, odkrywając piękno natury i czerpiąc radość z prostych przyjemności. Wraz z biegiem czasu Katarzyna i Jan zaczęli eksplorować razem nie tylko polskie jeziora, ale także cały świat. Podróże stały się ich pasją, a każda kolejna przygoda tylko umacniała ich więź. Wspólnie odkrywali nowe kultury, smaki i piękno świata. Ich miłość była pełna spontanicznych gestów i romantycznych chwil. Katarzyna i Jan niezliczoną ilość razy tańczyli pod gwiazdami, śpiewając swoje ulubione piosenki. Ich miłość była jak melodia, która grała w ich sercach. Wraz z upływem czasu Katarzyna i Jan postanowili zbudować swoje własne królestwo. Kupili uroczy domek na wsi, gdzie mogli cieszyć się spokojem i harmonią. Ich dom był wypełniony ciepłem, miłością i radością. Katarzyna i Jan byli nie tylko kochankami, ale także najlepszymi przyjaciółmi. Wspierali się wzajemnie w każdym momencie, dzieląc radości i troski. Ich miłość była oparta na wzajemnym szacunku, zaufaniu i zrozumieniu. W końcu przyszedł moment, gdy Katarzyna i Jan zdecydowali się na powiększenie rodziny. Doczekali się dwójki uroczych dzieci, które przyniosły jeszcze więcej radości do ich życia. Ich dom był pełen śmiechu, miłości i wzajemnej troski. Ta romantyczna historia polskiej pary Katarzyny i Jana pokazuje, że prawdziwa miłość może przetrwać wszystko. Ich wspólne podróże, romantyczne chwile i wzajemne wsparcie sprawiły, że ich miłość była niezwykle piękna i trwała.